Tak więc, siemanko, witam Was serdecznie. Oto pierwszy vlog na tym kanale. Vlog treningowy. Trójbój siłowy, klasyczny. Eee, będą się pojawiać na tym kanale vlogi z treningu mojego, z przygotowań do Mistrzostw Polski. I ogólnie e, vlogi treningowe, tematyka okołotreningowa, e, czy to jakieś techniczne rzeczy, czy lifestyle'owe, czy jedzeniowe. Zobaczymy. Co wyjdzie, to wyjdzie. E, przed Wami oto pierwszy e, vlog z soboty dwudziestego którego? szóstego lipca. E, więc trening z przysiadów i martwych ciągów. Jest to ostatni tydzień, e, ostatni tydzień z czterech tygodni, nie wiem, piątego bloku e, przygotowań do Mistrzostw Polski I P F. Jak wi-, jak widzicie, tutaj mamy ostatnia seria rozgrzewkowa. Poszła gładko. sto sześćdziesiąt dwa i pół. I topsecik. Przez te pięć miesięcy cały czas było siadane w neoprenach S B T mięciutkich. Bardzo mięciutkich. I tym sposobem mamy tutaj rekordzik. sto osiemdziesiąt siedem i pół kilo. Jedyneczka R P E siedem i pół. Super. Bardzo zadowolony jestem z tego, jak to siadło. Następnie seryjki sto sześćdziesiąt dwa i pół, czwóreczki, cztery razy cztery miałem. Bardzo przyjemnie. R P pięć, sześć, pięć ta pierwsza, reszta szósteczki. Więc bardzo, bardzo gładko te wszystkie bloki poszły. Więc, e, no, generalnie, e, akurat byłem na siłce w miejscowości Kościan, e, Szumkowia Klub, więc, e, tam jest siłka typowo trójbojowa, nie wiem ile ona ma lat, ale dużo. Sztangi są starsze ode mnie. Mm, krążki Eleiko, nie wiem, pamiętają jeszcze chyba P R L, e, więc bardzo stary sprzęt, ale solidny. Tutaj mamy ciągunię, zaczynamy. Rozgrzeweczka.
Trening poszedł bardzo ładnie, bo P R-ek w siadzie. E, więc bardzo, bardzo zadowolony z siadów. Ciągi bardzo spoko. Rozgrzeweczka zamkiem, potem paski, bo robiłem jeszcze topseta, jednego topseta zamkiem, drugiego topseta w paskach. I żeby się dogrzać do pasków, zrobiłem jednego repa w paskach. Ostatnia rozgrzeweczka jeden osiem i topsecik sto dziewięćdziesiąt siedem i pół. Założyłem to tam? Tak, sto dziewięćdziesiąt siedem i pół. Miało siąść to na trzy, siadło ledwo na dwa, ale nie było takie złe. Chciałem to na R P sześć siedem. Z racji chwytu, który już potem się poddał, nie udało się tego podnieść. Potem zrobiłem sobie i ten sam ciężar w paskach. Nie pokażę, bo tragicznie poszło. Następnie zrobiłem jeden osiem siedem i pół na dwójeczki. Pierwsza seria była taka średnia, ale już druga weszła gładko. Troszkę inne ustawienie i poszło gładziutko. Aż się sam zdziwiłem. Się sam zdziwiłem. Sfrustrowałem, jak to można tak spierdzielić. Eee, I akcesoria Pendulum Squad. Akurat tam mają, więc skoczyłem sobie. Bardzo spoko. Eee, lekka pompka, nie było dość ciężkawo na tym. Chociaż wyraz twarzy pokazuje co innego. A następnie sobie zrobiłem wznosy. Wznosiki tułowia. Eee, tu akurat ta ławka jest dość taka, taka dość wypłaszczona, ale te bardziej skośne. Ale spoko, też leciutko. Nie wiem, czy tam czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści chyba kilo, coś takiego. Delikatnie przepompować, ale i tak następny dzień to popaliła. Więc e, spoko było. I jeszcze mamy tutaj e, kolejny dzionek, niedzielka.
A w niedzielę ławka. Główna ciężka ławka. Ostatni tydzień, więc bloku, więc wszedł też P R. Rozgrzeweczka. Bardzo przyjemnie tam mają dywanik, czyściutko, schludnie. Siłka pełna profeska, kościan. Jakby ktoś nie miał gdzie zrobić treningu, to tam jak najbardziej można wpadać. Ale byłem tylko tam okazyjnie, z racji, że u nas był remont. Wymiana sprzętu na nowe firmy Grant, więc będzie się pojawiać w następnych vlogach. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć rozgrzeweczka. Poszło leciutko. I top secik. Miał być R P osiem, sto dwadzieścia, jedyneczka. Pauza. Mi się podoba. Wyszło R P siedem. Czego chcieć więcej? Rekordzik solidny. Dobrze to prognozuję na nadchodzące zawody. I seryjki sto siedem i pół, czwóreczki. Więc solidnie. Bardzo dobry progres zrobiłem przez te pięć miesięcy. Jestem bardzo zadowolony. No, od tyłu, od boku ładnie widać pozycję, wszystko. I na koniec jeszcze bareczki. I potem zrobiłem jeszcze wznosy bokiem. Ja już nie przegrałem, bo mi się nie chciało. No, tak więc komentować, subskrybować, oglądać. Możecie pisać w komentarzach, co chcecie widzieć. Eee, czy Wam się podoba taka forma. Mm, jak jeszcze ogarnę mikrofony, to będę nagrywać bardziej in real life. A na koniec jeszcze trochę formy trójboisty. Nie jest chyba źle. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych vlogach.